Witam Cię i zapraszam do kolejnego obszaru, który pomoże Ci zbudować dobrostan w życiu. Tym kolejnym obszarem jest budowanie misji życiowej. Słowo misja życiowa kojarzy nam się z czymś wielkim, ale wcale tak być nie musi, bo misja życiowa to po prostu to, jaką rolę chcemy pełnić w życiu, na świecie, wobec innych ludzi, albo inaczej, po co tu jesteśmy, co jest nam przeznaczone. Więc zapomnij na chwilę o tym wielkim słowie misja życiowa i popatrz na to właśnie z takiej perspektywy. Żeby wspomóc Cię w tym poszukiwaniu, zaproponuję Ci ćwiczenia. Zadaj sobie pytania i poszukaj odpowiedzi. Pierwszy z nich brzmi: co chcesz dać światu? Co chcesz dać ludziom? Zastanów się nad tym. Pomyśl, jakie mają być te Twoje dary. Ale to nie wszystko. Zapytaj też siebie, jakie będziesz miał z tego korzyści. I znowu takie słowo, które może wywoływać dreszcz. Co to znaczy korzyści? Mam realizować jakąś misję, jakąś rolę wobec świata i ludzi i z tego mam mieć korzyści? Otóż tak. Spójrz na korzyści też w różnym aspekcie. Możesz mieć oczywiście korzyści materialne z realizacji misji czy celu życiowego i nie ma w tym niczego niewłaściwego, ale możesz mieć też korzyści na poziomie emocji, na poziomie doświadczania. Więc spójrz na to w bardzo szerokim kontekście. A potem zadaj sobie pytanie, co chcę od świata i od ludzi otrzymać. Czyli ten dar dla mnie. I znowu odnieś się do korzyści. Jakie będę miał z tego korzyści. Dlaczego to jest ważne? Dlatego, że tylko wówczas, jeśli między dawaniem a otrzymywaniem również w takim kontekście osiągniesz równowagę, to będziesz miał poczucie spełnienia w tej misji, w swoim celu, w tej roli, którą ci przeznaczono. Bo jeśli tylko zatrzymasz się na dawaniu, to po pewnym czasie pojawi się takie przeświadczenie, że za dużo daję, że wypalam się.
A to nie pozwala nam w pełni realizować naszych celów życiowych, czy też naszej życiowej misji. Na następnym spotkaniu kolejne ćwiczenie związane z wyznaczaniem misji życiowej. A teraz życzę Ci powodzenia w odkrywaniu darów, które ludziom i światu wysyłasz, ofiarowujesz i tych darów, które przychodzą do Ciebie. Do zobaczenia.